Cześć, tu Ania Pastuszka. Jeżeli macie problem z ogromem kabelków na Waszym biurku, to to jest film dla Was. Dzisiaj opowiem o stacji dokującej, która to jest produktem firmy Hama. I ta stacja dokująca, słuchajcie, ma w sobie wiele różnych złącz, które naprawdę dają duże możliwości, jeżeli pracujecie sporo ze swoim komputerem, projektorem czy telewizorem. Co znajdziecie w tej stacji dokującej? Otóż
Są dwa porty U S B trzy jeden. Co jest ważne, nie są to U S B trzy zero.
kolejne wejście to wejście na microSD, czyli kartę pamięci małą z telefonu albo z kamerki, z GoProsa, co tam macie pod ręką. Kolejna karta to jest duża karta S D, którą często mają kamery albo jakieś większe aparaty. Kolejne wejście to wejście od internetu, czyli takie wejście LAN, proszę bardzo, od routerka. No i ostatnie to wejście H D M I. To jeżeli chodzi o funkcjonalne różne wejścia, bo jeszcze jest tutaj wejście do ładowarki. O, możecie ładować swój laptop oraz wejście, słuchajcie, kolejne na U S B typu C. Według producenta to urządzenie jest kompatybilne z Thunderboltem trzy. O co chodzi, słuchajcie, z tymi stacjami dokującymi, z tymi w ogóle replikatorami portów, jakiś w ogóle Blade Runner nam się robi, słuchajcie, z tej recenzji. Trochę tak, ale nie panikujmy. Chodzi o to, żeby zwiększyć możliwości naszego sprzętu. Czy korzystamy na przykład z projektora i potrzebujemy połączyć z nim tablet czy laptop, czy korzystamy, słuchajcie, z telewizora, nie wiem, takiego jaki jest za mną i na przykład chcemy swojej rodzinie zrobić pokaz slajdów, na przykład naszych filmów czy zdjęć z wakacji. Czy też, słuchajcie, na przykład chcemy podłączyć, a nie za bardzo mamy jak, bo już nie mamy wolnych gniazdek w naszym laptopie, po prostu router czy internet, czy cokolwiek, jeżeli teraz w ogóle jeszcze się łączy internet. Ale mówimy, słuchajcie, o przykładowym działaniu. O co chodzi? Jakie są w ogóle różnice między stacją dokującą a replikatorem portów? No, stacja dokująca jest urządzeniem, które jest bardziej funkcjonalne. Jest to urządzenie, które przede wszystkim ma swój własny napęd. No, te replikatory portów mają go tylko czasem. Fajne jest to, jeżeli dysponujecie w swoim laptopie czy tablecie sprzętem właśnie z wejściem U S B typu C, że macie właściwie bardzo uproszczone i takie przyspieszone również możliwości, jeżeli chodzi o transmisję czy przesyłanie danych. No pamiętajcie, że to złącze umożliwia transmisję danych wielkości dziesięć gigabajtów na sekundę, czyli jest to bardzo dużo. Co dalej? Są to też właściwie te U S B trzy jeden, czyli U S B dosyć Mocne i szybkie, więc właściwie jeżeli naprawdę potrzebujecie zadziałać szybko i y, przeprowadzić naprawdę ekspresową prezentację na przykład w swoim biurze, to taki poręczny sprzęt nawet zmieści się w damskiej torebce. Fajne jest też to, że taką stację dokującą możecie wykorzystać jako element przenoszący, nie wiem, wasze jakieś właśnie prace, zdjęcia, jakieś różne multimedia do telewizora czy monitora. Monitory i telewizory, słuchajcie, mają coraz częściej właśnie takie wejście U S B C, a jeżeli Wasz telewizor akurat tego nie ma, to możecie spokojnie posłużyć się wyjściem H D M I i po-, połączyć po prostu tę stację dokującą z Waszym telewizorem przez to wyjście. Jeśli chodzi o najważniejsze funkcje w ogóle stacji dokujących i tej stacji dokującej od Hamy również, według mnie najważniejsze będzie to, że Wasz komputer może zmienić się w centrum zarządzania światem przez to, że to małe urządzonko połączy po prostu w sobie różne inne urządzenia. Chcecie podłączyć drukarkę? Proszę bardzo. Chcecie podłączyć internet? Proszę bardzo. Chcecie podłączyć telewizor czy projektor? Proszę bardzo. I to wszystko tutaj. To urządzenie, czyli stacja dokująca od Hamy, jest swoistą przejściówką do różnych sprzętów i kosztuje według producenta dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy to dużo, czy mało? Nie wiem, ocencie sami. No to tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze nagranie. Oglądajcie nas, subskrybujcie Technikalia T V, znajdźcie nas w internecie, w internetach również. I co? Do następnego razu. Ja jestem Anią Pastuszką, a to są Technikalia T V.